Gospodynie w początkowych minutach spotkania utrzymywały lekką przewagę nad rywalkami, a większość ich bramek pochodziła z rzutów karnych za niesportowe zachowanie w kole płocczanek. Pod koniec pierwszej połowy dzięki efektywnemu atakowi oraz skutecznej obronie bramkarki zawodniczki UKS PCM schodziły z boiska z 7-punktowym prowadzeniem. Po zmianie stron Płock próbował odrobić straty, ale gospodynie nie pozwoliły na to. W pierwszej połowie dziewczyny zagrały składem zasadniczym, w drugiej na boisku pojawiły się także zawodniczki rezerwowe. Dariusz Męczykowski był zadowolony z gry swojej drużyny, ale podkreślał, że rzuty karne i te z drugiej linii to aspekty, nad którymi trzeba będzie popracować.
Druga część to była taka bardziej kontrolna gra, że zmienialiśmy, graliśmy całym składem i daje to naprawdę takie potwierdzenie dobrej pracy i przygotowanie do kolejnych meczy, bo nie chcielibyśmy już żadnego meczu przegrać. Przypominam, że w Kępnie i w Kobierzycach na wyjeździe tylko zdecydowała skuteczność rzutowa, bo grę mieliśmy naprawdę dobrą, poza oczywiście skutecznością. I ta skuteczność dzisiaj już była dobra, oczywiście poza głupimi czteroma karnymi, których się nie udało, będziemy nad nimi pracować.
Spotkanie zakończyło się zwycięstwem zawodniczek UKS PCM 30-24.